Hej kochana, hej kochany. Jestem w wydaniu słoneczkowym i na zewnątrz. Nie mam zrobionego fryca ani oczka. To nie chodzi o to, czego nie mam. Bardziej chodzi o to, co mam, bo skoro wzięłam telefon do ręki po to, żeby nagrać, oznacza tylko jedno, że poczułam energię, żeby połączyć się z tobą w jakiś sposób. Nie poprzez live, a poprzez nagranie. Wezmę głęboki oddech, uspokoję myśli, wezmę trochę wiatru w żagle i ruszam. W nowym roku pomyślałam sobie, ponieważ to jest numerologiczna dziewiątka, czyli 2025, czyli wszystkie liczby dodane do siebie dają dziewiątkę, a moje liczby z daty urodzenia również dają dziewiątkę. Jeżeli to ma być mój rok, to ten rok będzie, no jakby nie było, moim rokiem. Tak samo ten rok może być twoim rokiem i właściwie to nie może być, a na pewno jest. Chodzi o tą kwestię, że jestem gotowa, żeby dźwignąć wiele różnych rzeczy w tym nowym roku. Między innymi, skoro zobowiązałam się i puściłam ofertę mentoringową, to jestem gotowa do tego, żeby rozpocząć działanie z którymś z Was. I choć serce mi podpowiada, że powinnam do Was mówić, nawoływać Was i swoimi ofertami Was ściągać, to drugie serce, to takie duszowo-bożowe, podpowiada mi, że powinnam robić swoje, powinnam kręcić materiały, powinnam nagrywać rzeczy, które są w moim serduszku, po to, żeby Wam mówić o nich. I swoją postawą, i swoim działaniem w ten sposób Was zachęcać. Nie robić transparenty, rzeczywiście, jak to chciałam, miałam takie marzenie, tylko nagrywać Wam siebie w tym wydaniu, co serduszko moje mówi. I w ten sposób oczekiwać, aż któryś z Was do mnie zadzwoni, napisze i powie: z wielką przyjemnością rozpocznę pracę z Tobą. Ja sobie tego życzę w nowym roku. A Wam życzę tego właśnie, żebyście odczuli też taką zgodę na przychodzenie czegoś we właściwym czasie. Nigdy nie wiadomo, kiedy jest ten właściwy czas, ale pierwszym krokiem do odczucia, że to jest właśnie ten właściwy czas, jest, wydaje mi się, to, że przychodzi wewnętrzna zgoda na to, okej, tak też jest dobrze. Tak też jest bardzo dobrze.
Uf, jak jest dobrze z takim poczuciem, że nie musząc nic, muszę w głębi serca rozpoznać to, okej, łagodnie, tak jest dobrze, tak jest wyśmienicie, jest idealnie i że wszystko resztę, cała reszta, całe te wszystkie puzzle rozrzucane na innej kupce, one są do ułożenia. One są do ułożenia na pewno, bo ktoś je wcześniej ułożył. Tym razem ja muszę się postarać o to, żeby ułożyć je w swoim własnym terminie. Co nie wyklucza tego, że mogę na sam koniec powiedzieć, że zapraszam Was do działania ze mną z miłością, z czułością, z troskliwością i z taką opcją nawiązania bliższej relacji. To ona nas połączy z pewnością i da nam takie poczucie właśnie tej bliskości i możliwości odkrycia się. Tak czuję. Tak czuję całą sobą. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Dobrego dnia.